Cześć widzowie, dzisiaj jest ze mną kto?
OP Bubus po raz drugi.
Tak, i dzisiaj widzowie lecimy na Kuby Park, oceniamy.
No w końcu!
Kuba ocenił mój park 8 na 8,5 na 10, ale wy widzowie za to możecie ocenić zjeżdżalnię, która była pokazywana w tamtym odcinku. Jeżeli ktoś woli na przykład odcinek Kuby, to niech zostawi łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Fajnie było, gdyby też zostawił suba w górę, gdyby czasnął. Fajnie by też było, gdyby też walnął dzwoneczek, bo filmy się na tym kanale nie pojawiają dosyć często, także mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi, jeżeli raz na jakiś tydzień czy nawet więcej wam się pojawi jedno powiadomienie na temat mojego kanału. Mam nadzieję, że ty, Kuba, zasubskrybowałeś mój kanał. A jeżeli chcecie wziąć udział w odcinku tak jak Kuba teraz, to musicie dać mi followka, czy nie followka, tylko subskrypcję. To wszystko jest sprawdzane naprawdę. Musicie mi dać subskrypcję na tym kanale i napisać w komentarzu swój nick z Robloxa, to może właśnie to wy zostaniecie wybrani do brania ze mną brania udziału w odcinku.
No idziemy?
No lecę, lecę. I tak jakby ktoś nie wiedział, to w tamtym odcinku wszystko wyjaśniałem. Także jeżeli naprawdę nie chce wam się słuchać moich bzdur, a nie obejrzeliście tamtego odcinku, to co wy jeszcze tutaj robicie? Co wy tutaj jeszcze robicie? Powie mi to ktoś czy nikt? No, Kuba, czy chcesz coś powiedzieć na temat subskrybowania mojego kanału?
Zasubskrybujcie kanał i mój nie, bo na moim Brawl Stars
Kuba opowiada o Lego!
Nie!
<laughs>
Nie. I możecie zasubskrybować, ale nie musicie, bo mnie to nie obchodzi.
Dobra, to i tak, jeżeli...
Kanał OP Bubus.
Nie, kanał to nie jest OP Bubuś, mogę podać prawdziwą nazwę?
No ty głupi jesteś.
Aha! Ja znam nazwę filmu, a nie nazwę kanału. To rzeczywiście jestem głupi. Dobra, najpierw lecimy Kuba na zapandy, obydwa.
Nie, nie, na Rainbow.
Z tego co tam widziałem, to Kuba ostatnio budował bardzo fajną zapadnię, a ja jej jeszcze nie testowałem. O, widzę, że zmienił nawet kolor jej.
Tutaj może być spoiler po lewo.
Po lewo, po lewo, po lewo. Nie wiem, o co chodzi, nieważne. Lecimy i tutaj ocenka tej zjeżdżalni to jest... Oceniam ją 7,5 na 10.
Co? Dobra, pojedźmy teraz na tą czerwoną pontonową, chodźcie.
A może, dobra, czerwona pontonowa, widzowie, jest fajna, bo jest jako jedyna pontonowa w tym parku, najlepsza, kurde, pontonowa, także jeżeli chcecie się przejechać na super zjeżdżalni pontonowej, to wpadajcie na Water Park. Gra kosztuje niestety 25 robuxów, ale naprawdę warto, żeby na przykład spotkać takiego zrage'owanego Marcelka, któremu się nie chce wodę postawić, bo parametry źle obliczyłem.
Zapraszam.
Nie spadłem, spadłem, ja robiłem parkour i spadłem. Nie wnikaj, dobra.
Ponton pojechał.
Wiem, widziałem to. <laughs> Dobra, lecimy i pontonowy bez zastanowienia daje 10 na 10, kurde. Pontonowej daje bez zastanowienia 10 na 10. Pontonowej daje.
Jak to?
Daje pontonowej 10 na 10. Ona jest lepsza od Rainbowa, stary, według mnie.
Nie.
Tak. Dużo.
Ja teraz chodzę na zachodzie, bo jest jedyne normalne zjeżdżalnia.
W Kuby Parku.
Polecam zrobić tą niebieską, bo czerwona
Ale poczekaj, ej, bo ja sobie też nie zjeżdżałem sobie swojej niebieskiej.
jest fajna. Ja też.
Nie.
Nie,
Testowałem twoją niebieską, ale nie zjeżdżałem.
Aha, tyle.
Dobra, to lecimy, widzowie.
S2.
Tutaj kamerka będzie z pierwszej osoby i lecimy, widzowie. Dobra, dobra, dobra. Tutaj daję... O, bo to jeszcze nie koniec, dobra. Zaskoczyłeś mnie, Kuba, tak szczerze ci powiem. Ale czy to jest takie... No fajne, fajne, fajne. 9,5 na 10.
9,5?
No. A zaraz będzie...
Pontonowa daje 10.
No bo pontonowa, stary, jest pontonową. Nic nie przebije pontonowej, stary.
Musi być.
Dobra, lecimy teraz na czerwoną.
Mogę cię zamknąć, żeby ci
Nie, dobra, nie, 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 nie obchodzi mnie to. Lecimy, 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 widzowie. I ta zjeżdżalnia jest o tyle ciekawa, że ona jest chyba najciekawszą zjeżdżalnią w Kuby Parku.
I tutaj... Tam żeśmy do jaskini skakali. No, ta zjeżdżalnia jest krótka, ale daje 10 na 10. I całemu parku daje 10 na 10. Jeden z najlepszych parków, jakie kiedykolwiek widziałem.
Chodźcie jeszcze przez bramę mojego parku.
Jeszcze tutaj chodźmy przez bramę Kuby parku.
Do moim parku. Ogólnie
No.
mega się męczyłam nad tym, żeby zrobić tą jaskinię tutaj
No wiem.
I no. To będzie najbardziej
I to tyle?
I to tak.
Nagram jeszcze może zaraz odcinek, gdzie będę budował zapadnie, nagram. Jak to budować, jeżeli ktoś by nie wiedział, jak budować zapadnie, jeżeli by ktoś nie wiedział.
Fajnie. Jeszcze jeśli wbijecie pod tym filmikiem 30 łapek w górę, to rozdaję 100 Robux.
O kurde, kurwa!
Nie macie psychy.
A ty rozdajesz?
Tak, ja rozdaję.
Mogę brać udział?
Nie, nie.
No kurde. Dobra. O Jezus Maria.
Nie macie psychy.
Nie macie psychy. Dobra, widzowie. Jeszcze... No. To by było na tyle.
Możesz pożegnać jeszcze.
To by było na tyle, widzowie. Także no. Bye bye. Przez te oczy, oczy zielone oszalałem, oszalałem.